Cześć, cześć, dzień dobry. Kochani, dzisiaj taki dodatkowy filmik na spontanie, szybciutki. Obiecałam Wam, że za jakiś czas zrobimy rozdanie. Rozdanie wyzwań, które gdzieś tam leżą u mnie w szafie. Tu to, co widzicie, to jest przeszło 40 wyzwań. Większość z nich jest zalaminowana. Jakość ich to nie jest żelata, to są te wyzwania prototypowe, które Wam pokazywałam na filmikach, no ale moim zdaniem ich jakość jest zadowalająca. Możecie tak tu zobaczyć, o, z bliska, no tu troszeczkę widać, ale moim zdaniem to nic nie przeszkadza temu, żeby zbierać kasę. Jeżeli ktoś byłby chętny, to bardzo proszę pod tym filmem napisać na przykład hashtag słoneczko, żeby nam świeciło już. Hashtag słoneczko i te osoby będę brała pod uwagę przy losowaniu. Fajnie by było i proszę o branie udziału te osoby, które są z Polski lub też mają jakąś tu rodzinę czy znajomych, którzy mogą odebrać w ich imieniu paczkę z paczkomatu tu na terenie Polski, bo wiadomo, że przesyłki zagraniczne no to są troszkę droższe, ale jeżeli na przykład przyjeżdżacie na wakacje lub w odwiedziny do kogoś, albo ktoś do Was jedzie i mógłby Wam to zabrać, to nie ma problemu, możecie podać namiary na kogoś, byle to by było na terenie Polski. Hashtag słoneczko pod tym filmem i zrobię losowanie. Czekam na Wasze głosy do niedzieli. W niedzielę zrobię losowanko, bo tak jak mówię, tych wyzwań jest trochę. <laughs> Tych wyzwań jest trochę. To wszystko czeka na swoją kolej, a codziennie praktycznie, no może codziennie nie, ale w każdym tygodniu są nowe wyzwanka do pobrania. No więc zbiera się, zbiera, a kasiory jakoś nie przybywa, żeby odkładać do wszystkich, więc bardzo chętnie się podzielę tymi wyzwankami. Dobra. Czekam na Was do niedzieli. Hashtag słoneczko. Do zobaczenia. Pa, pa.